Proszę Państwa, to jest 23-letni piec firmy Nolting, opalany biomasą suchą, czyli trociną suchą otrzymywaną z naszych przerabiania naszych wyrobów.
Okej, zobaczymy do środka, co tam się w środku dzieje. No. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo, bo mam dwóch gości. Jest ze mną Bartek, którego już znacie, i Luc.
Cześć.
Cześć.
<laughs> Okej, to może przedstawimy Luca, bo nas już w sumie widzowie znają, nie?
Jasne. Lutz przyjechał do nas z Detmold, to są północne Niemcy, z firmy Nolting, producenta kotłów przemysłowych na biomasę drzewną, zrębkę, pelety, pył, trocinę i wszystko, co tak naprawdę jest związane z drewnem.
Okej, ile Luc pracuje w Noltingu?
Lutz, wie lange bist du schon bei Nolting?
2 Jahre.
2 lata. Lutz jest szefem sprzedaży, szefem eksportu tak naprawdę. Jest bardzo technicznym człowiekiem, zna się tak naprawdę na tym, co robi, a przyjechał tutaj dzisiaj nam pomóc, ponieważ mamy bardzo ciekawy projekt w firmie MS Okna w Słupsku i po prostu chcemy się wspomóc kimś, żeby to dobrze zrobić.
Okej, to co, może idziemy pokazać, jak wyglądają te inwestycje lub inwestycja, bo jeszcze w sumie nie mówiliśmy.
Jeszcze nie wiadomo.
Dobra, to idziemy zobaczyć.
Okej, gehen wir.
Słuchajcie, mamy niebywałą okazję, ponieważ jest z nami pan Jacek. Panie Jacku, to może pan się przedstawi.
Jacek Łobza, kierownik działu utrzymania ruchu w firmie MS Okna i Drzwi.
Okej, panie Jacku, stoimy za silosem. Pod silosem jest kocioł. Chciałem, żeby pan coś o tym kotle opowiedział.
Proszę Państwa, to jest 23-letni piec firmy Nolting, opalany biomasą suchą, czyli trociną suchą otrzymywaną z naszych przerabiania naszych wyrobów, produkcji naszych wyrobów, czyli okien drewnianych. Piec pracuje w ruchu ciągłym, czyli non-stop, 24 godziny na dobę, świątek, piątek i niedziela. I tak jest od 23 lat. W związku z tym pokazuje też, że przy dobrym utrzymaniu takiego pieca jest możliwe technicznym, jest możliwe tak długie użytkowanie z pełnym sukcesem takich urządzeń w ciągłym ruchu.
23 lata non-stop, tak?
Tak.
Chciałbym to zobaczyć.
<laughs> Proszę mi powiedzieć w takim razie, kiedy ten kocioł ma przeglądy?
To znaczy ten kocioł ma przeglądy oczywiście okresowe, roczne, wizualne, mniej niewizualne, ale też ten podlega urzędowi ochronie przez Urząd Dozoru Technicznego i też przeglądom Urzędu Dozoru Technicznego, jak również naszym przeglądom technicznym. No jest to trudne wyzwanie, ale nie niemożliwe. No jest w ciągłym ruchu, ale też to nie jest tak, że nie możemy go za chwilę zatrzymać, że nie możemy go wyczyścić. Możemy to robić, robimy to cyklicznie, raz na tydzień, raz na dwa, w zależności od interwałów pracy pieca i jest to możliwe do zrobienia.
Kocioł jest o mocy?
Kocioł jest o mocy 835 kW, czyli taki już dosyć znacznej. Pracuje w ruchu ciągłym, czyli podawanie trocin jest automatyczne, bez ingerencji człowieka. Piec sam sobie dozuje odpowiedniej ilości materiału do spalenia. A jedyną rzeczą, którą my możemy albo przeprowadzamy, jest ewentualnie zwiększanie temperatury czynnika grzewczego. No, w tym modelu jest jeszcze to ręczne, a w modelach młodszych, które mamy w firmie, drugim modelu, jest to już w ruchu automatycznym, może się odbywać.
Okej, proszę mi powiedzieć, bo to jest silos, który ma pod spodem jakby kotłownię. To nie jest sam silos na opał, prawda?
No to jest silos betonowy firmy Wolf, wykonany w tym samym czasie, jak było uruchomienie pieca, na około 450-480 metrów sześciennych trocin, które starcza gdzieś tak na około, przy pełnym zapełnieniu i przy pełnym obciążeniu, na około 4 do 5 maksymalnie miesięcy pracy.
Mhm. Mhm.
Oczywiście on jest na bieżąco uzupełniany, można go uzupełnić też ewentualnie suchym peletem, aczkolwiek no, my do tej pory nie wykorzystywaliśmy tego rodzaju materiału do ogrzewania.
Paliwo. No rozumiem. To może sprecyzujmy jeszcze, co my ogrzewamy tak naprawdę u Państwa.
No my ogrzewamy dwie hale, które to jest prawie 11 tysięcy metrów kwadratowych z pomieszczeniami gospodarczymi i biurowymi, i magazynowymi. Ogrzewamy 5 malarni, na których produkujemy nasze wyroby, to znaczy suszymy i malujemy okna. W związku z tym no, jest to znaczne, znaczne zużycie energii cieplnej i to też powoduje, że ten piec pracuje praktycznie na swoich maksymalnych parametrach pieca, to znaczy, że on jest jakby obciążony gdzieś w 90 zawsze procentach.
Jest obciążony maksymalnie.
To też jest jakby no też świadczy o firmie, która wykonała ten piec.
Dla mnie to jest niesamowite, że urządzenie 23 lata pracuje dzień w dzień. To jest niebywałe.
Mhm. To pokazuję, ale pokażemy zaraz samą kotłownię, pokażemy tabliczkę znamionową. No to nie jest kwestia wiary, tak po prostu jest.
No, oczywiście.
Tak jest.
Okej, to co może w takim razie zaproponujemy widzom pokazanie tego kotła, jak on finalnie, jak on w ogóle wygląda tak naprawdę, nie?
Po tych latach pracy.
Po tych latach pracy.
Chodźmy.
Okej, to idziemy.
Trochę słabe światło będziecie mieli, ale
Musimy tutaj zbliżyć naszego kamerzystę. Proszę zobaczyć, 2001 rok, 835 kW. Tak jak mówiliśmy przed chwileczką na zewnątrz.
Urządzenie faktycznie cały czas pracuje.
Działa. Okej, zobaczymy do środka, co tam się w środku dzieje. No, jest ogień.
O.
Wow.
No robi to wrażenie.
Jest moc, nie? Zamykaj, zamykaj, bo to jest, normalnie się zrobiło od razu ciepło. Co możemy, Bartek, powiedzieć o samym systemie podającym? Czy to...
No to jest w ogóle bardzo ciekawe rozwiązanie, przeznaczone szczególnie dla właśnie firm, które generują, produkują duże ilości trociny, pióru, wiórów bądź pyłu drzewnego, czyli stolarze, fabryki, które pracują po prostu z drewnem. Nad nami tak naprawdę to, co widzieliśmy z zewnątrz, znajduje się właśnie materiał, którym tutaj właśnie jest trocina i kocioł sobie automatycznie ten materiał pobiera. Nowsze wersje to jest, jak widzimy, 2001 rok, ale nowsze wersje wyposażone w systemy odpopielania, automatycznego rozpalania, wygaszania, modulujące swoją moc również w dół, współpracujące z buforami ciepła. Wszystko na fantastycznej automatyce Siemensa.
Może pokażemy szafę, tą starszą, bo to pokażemy później nową jeszcze, nie?
Tutaj jasne.
Bo właśnie, musimy wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Pan Jacek już troszeczkę się tutaj wygadał naszym widzom, ale to nie jest jedyny kocioł firmy Nolting właśnie w tym zakładzie. Zaraz pójdziemy do troszeczkę nowszego modelu, bo jeżeli raz się zaufało marce, która się sprawdza, to tak to się mówi, nie zmienia się marki.
No tutaj z tego, co pan Jacek mówił, jest to niezwykle istotne właśnie ze względu na ciepło technologiczne, którego ta firma wymaga. Zresztą MS Okna, producent tych okien, z tego co się dowiedziałem, to jest również producent premium. Produkują okna drewniane najwyższej jakości i właśnie żeby zachować tą jakość, to dla technologii produkcji tych okien to ciepło jest niezwykle istotne. Dlatego właśnie no, firma premium również wymaga od swoich dostawców jakości premium.
Okej, idziemy do szafy hydraulicznej. Zobaczcie, jak ona teraz, jak ona wyglądała kiedyś. Znaczy, nie hydrauliczna, przepraszam. To jest szafa automatyka tak naprawdę, nie?
Tak, to jest automatyka z 2001 roku. Wtedy tak to wyglądało, wiadomo, dzisiaj technologia się zmieniła i to, co zobaczymy za chwilę, to będzie nowszy produkt tego samego producenta z 2018 roku i tam to już naprawdę robi olbrzymie wrażenie.
Okej, to co? Może zaprosimy naszych widzów i pójdziemy do następnego kotła.
Chodźmy, zobaczmy, no.
A więc, tak jak mogliście zobaczyć, jeden silos znajduje się tutaj, tak? A teraz idziemy do drugiego kotła, do drugiego silosa, który znajduje się w tym miejscu. No chyba nie ma niespodzianki. Znowu Nolting. 2017 rok, można zobaczyć. No już tutaj widać, że to jest troszeczkę już nowsze urządzenie.
835 kW. Natomiast samo to urządzenie to jest dokładnie to samo, co widzieliśmy w tym pierwszym silosie. Natomiast kilka lat temu nastąpiła zmiana właśnie typu szeregu i modelu jak gdyby firmy Nolting. Doszły urządzenia z automatycznym odpopielaniem, z automatycznym czyszczeniem wymiennika ciepła, z automatycznym wybieraniem popiołu właśnie z samego kotła. Także ta technologia też poszła do przodu i stała się jeszcze bardziej automatyczna.
Okej, to może zobaczmy teraz, jak wygląda szafa sterująca. No jest ona zdecydowanie inna. Okej, stoimy przed szafą automatyczną, przed sterowaniem tak naprawdę. No już na pierwszy rzut oka widać, że ona całkowicie wizualnie się nam tutaj zmieniła, tak?
Tak, ona zrobiła się dużo większa, w środku najwyższej jakości automatyka Siemensa. Także to są podzespoły tak naprawdę z najwyższej półki. No wiadomo, ekran dotykowy to jest dzisiejszy stan jakby techniki, ale to już jest typowa szafa, sterująca szafa przemysłowa.
Okej, środek nie jesteśmy w stanie teraz pokazać, bo jest zamknięty, ale na przebitkach widzowie zobaczą, jak to tak naprawdę wygląda w środku.
Tak, mieliśmy to zaprezentowane na targach Drema w zeszłym roku, także tam bardzo fajnie można sobie zobaczyć, co tak naprawdę w środku jest.
Słuchajcie, zabierzemy Was w jeszcze jedno miejsce, gdzie normalny człowiek nie ma dostępu, a my dostaliśmy taki akces, czy też dostęp, nie? Idziemy. Tutaj, tutaj obojętnie.
Klient jest tak zadowolony, że akurat pozwolił nam dzisiaj na bardzo dużo.
No.
Proszę, wejdź. Tutaj gdzieś było światło, jest światło. Zobaczcie, jak wygląda cała rozdzielnia firmy, jakby drugiej części firmy, bo tak jak wiecie, są dwa kotły po 835 kW. Tutaj po lewej stronie mamy bufor 1800 litrów. Jest to bufor, który jest ładowany tylko i wyłącznie ze sprężarek, które pracują na halach, oraz zbiornik ciepłej wody użytkowej, który również tylko i wyłącznie jest ogrzewany przez sprężarki, które znajdują się na hali. A więc ciepła woda użytkowa jest tutaj pozyskiwana z tych właśnie sprężarek. Całość wykonana bardzo ładnie, schludnie. No widać, że tutaj było to przemyślane, tak?
Wszystko pod dozorem UDET-u. Tutaj widzimy, kontrolowane jest wszystko na bieżąco. Także ta jakość jest tutaj również potwierdzona przez odpowiednie organy i służby.
A więc co, przedstawiliśmy Wam kolejną inwestycję. Jak widzicie, nie zajmujemy się tylko małymi kotłowniami, bo większość z Was tak naprawdę może nas kojarzyć z kotłowni w domach jednorodzinnych, czy też mniejszych firmach.
Tak jest. W swojej ofercie posiadamy kilku producentów urządzeń, przede wszystkim Windhagera, ale również austriacką firmę KWB, niemiecką firmę Nolting. Jesteśmy w stanie zaoferować urządzenia grzewcze od 10 tak naprawdę kilowatów do 3 megawatów.
Okej, i na każde paliwo, bo to też warto wspomnieć, tak?
Tak, oczywiście tutaj też warto wspomnieć przy tej inwestycji, że firma Nolting oferuje również urządzenia spalające pelet wszelkiego rodzaju, biomasę drzewną, czyli zrębkę. I to zrębkę bardzo różnej jakości. Jesteśmy w stanie wykonać magazyny paliwa z ruchomą podłogą. W zasadzie jesteśmy w stanie spalić wszystko, co pochodzi, każdą jedną pochodną drewna.
Wydaje mi się, że to, co wydarzy się w najbliższym czasie, czyli mówimy o ETS-ie, tak, czyli o CO2, no jesteśmy, teraz mamy dobry czas tak naprawdę na zmiany, zanim całe szaleństwo się zacznie, tak?
Tak, tak naprawdę to po wprowadzeniu ETS-ów wszelkiego rodzaju ogrzewanie węglowe bądź również i gazowe będzie bardzo drogie. Te ceny będą rosły prawdopodobnie w horrendalnym tempie. Dlatego najlepiej zainteresować się już dzisiaj właśnie tymi kosztami, tym co się stanie, bo jest czas, żeby taką inwestycję teraz zaplanować, czasami poszukać jakiegoś finansowania i tak właśnie jak tutaj firma, która z nami działa, decydują się teraz na kolejną kotłownię, ponieważ po pierwsze są z tego zadowoleni, a po drugie wiedzą, ile oszczędzają dzięki temu pieniędzy.
Dokładnie. Tak naprawdę ogrzewają całą firmę odpadem.
Tak, nie dość, że nie muszą tego odpadu utylizować albo gdzieś po prostu sprzedawać, to dodatkowo jeszcze mają po prostu ogrzewanie.
Utylizować. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani tego typu rozwiązaniem, jeżeli szukacie ogrzewania dla swojej firmy, ale nie tylko, dla swojego domu, czy też nawet mniejszej firmy niż tą, którą dzisiaj zobaczyliście, no to zachęcam Was tak naprawdę do kontaktu. W opisie filmu macie telefon do mnie, e-mail do mnie. Ja zapraszam, służę radą.
Zapraszamy.
Okej, to cześć, do zobaczenia i mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy film.